Radio Polonia F M gości na Wilczym Szlaku, gdzie organizatorem jest Robert Rogoziński i Jesse. Czy to ty, Robercie?
Nie, jestem dowódcą żołnierzy Squid Game.
Kurczę, zobaczcie, no pokaż może twarz. <laughs>
No dobra, żartowałem, to ja.
A więc to jednak Robert. Robert, jak majówka? Jak majówka w tym roku?
E, przede wszystkim dopisała pogoda, więc chyba nie najgorzej. Nastroje wydaje mi się też. Rano nas trochę przewiało, ale była udana wycieczka, było sporo fajnych imprez i wciąż jeszcze będzie. Będą koncerty, będą za chwilę wybory najbardziej męskiej brody, możesz wystartować. Aplauz! trzydzieści w skali brodacza, mamy zwycięzcę! Także no, wszystko w trakcie, ale jak na razie myślę, że udane.
Jesteśmy właśnie po zawodach Squid Game. To jest nowość na Wilczym Szlaku? Czy to jest twój pomysł? Czy to był twój pomysł?
No, z żoną oglądaliśmy ten serial na Netflixie i po prostu wpadliśmy na takie coś właśnie, żeby spróbować tego, pobawić się z ludźmi, z nagrodą i dla dzieciaków, i dla dorosłych. No i tak powstał Squid Game na Wilczym Szlaku.
No, impreza naprawdę, zawody bardzo udane i bardzo podobały się publiczności i ludziom zgromadzonym na Wilczym Szlaku.
No mam świadomość, że nie było to doskonałe, bo uczymy się dopiero, więc mam nadzieję, że nikt się nie czuje pokrzywdzony. Zrobiliśmy, co było w naszej mocy, żeby to było jak najbardziej fair.
Niedługo kolejna edycja, tym razem będzie to letni Wilczy Szlak. Co nam powiesz więcej?
Będzie się on różnił tym od pozostałych wilczych szlaków, że po raz pierwszy spotkamy się w Lake District, czyli w krainie gór i jezior brytyjskich. Serdecznie zapraszamy, a ponieważ będzie to w tak pięknej, cudownej krainie jak Lake District, uważamy, że byłoby grzechem siedzieć zbyt długo na campsite, więc tam będzie trochę mniej gier i zabaw, natomiast bardziej skupimy się na pójściu na łono natury, żeby zobaczyć jakieś piękne miejsca, zjeść posiłek wśród skał, także tam będzie bardziej turystycznie, ale wieczorem oczywiście gitary, bębny, śpiewy, tańce.
Przed nami dzisiaj jeszcze dużo atrakcji, uwierzcie mi, na, ra- na razie nie jest nudno, cały czas coś się dzieje. Co przed nami?
Już za chwilę będą, tak jak powiedziałem, wybory najbardziej męskiej brody. Mamy tutaj kącik autorski pisarza Alana Terki, który napisał wspaniałą powieść Esencja, Zarząd Podziemia. Polecam. Będą koncerty trzech zespołów i jednej wokalistki.
I jestem tak zabiegany, że nie pamiętam coś jeszcze, <laughs> ale to i tak już, uwierzcie mi, jest naprawdę sporo i nikt się nie będzie tutaj nudził.
Także zapraszamy na kolejny letni Wilczy Szlak i na wszystkie edycje Wilczego Szlaku, bo majówka zeszła, po prostu nie było już miejsc, nie było szans, żeby się dostać. To co? Żegnamy się, dziękujemy i zapraszamy.
Dziękujemy ślicznie. Jeśli chcielibyście przyjechać na nasze letnie spotkanie, odzywajcie się na Wilczy Szlak, na Facebooku, do, na grupie. Piszcie do mnie, Robert Rogoziński, lub do mojej małżonki Jessie. I nie czekajcie, bo ci, którzy czekali z zakupem biletów na majówkę, niestety wielu niestety nie udało im się ich nabyć. Także zapraszamy serdecznie.
Dziękuję bardzo, Robercie.
Będzie pam pam. Pam pam. Pam pam. Para para pam pam. Para para pam pam. Para para pam pam. Pam pam. Para para pam pam. Para para pam pam. Para para pam pam. One more time. Pam pam. Para para pam pam. Para para pam pam. Para para pam pam. Pam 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 pam.